I w ten sposób dotarliśmy do Harrogath. Ostatni akt, ostatni poziom trudności, czyli jakby nie patrzeć, gdzieś tutaj zakończymy już naszą przygodę. No nie wiem kiedy, nie wiem w jaki sposób, ale na pewno gdzieś tutaj w okolicach Harrogath już wszystko się wyjaśni. I zaczynamy. Troszeczkę myślałem o tym naszym stanie, w jakim tutaj jesteśmy, do jakiego udało się dojść. Sprawdziłem runkę fal, miałem to zrobić wcześniej, ale zapomniałem, teraz już sprawdziłem. No, żadnego ciekawego słówka runicznego z nią nie zrobimy, nie mamy innych ciekawych run, które byłyby do tego celu potrzebne. <clears throat> Jeśli chodzi o apowanie na wyższy poziom, no runka fal jest właśnie potrzebna do apowania rzadkich broni z drugiego poziomu na trzeci poziom, czyli coś takiego moglibyśmy sobie polepszyć, ale do tego celu brakuje nam jeszcze jednej stosunkowo rzadko spotykanej runy, mianowicie Um. No nie wydaje mi się, żeby coś takiego nam wypadło tutaj jeszcze przez ten piąty akt, przynajmniej tak w miarę szybko, czyli że przed starożytnymi. No ale na wszelki wypadek podtrzymam jeszcze tę broń, zobaczymy jak to będzie, to jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, pomyślałem sobie, że spróbuję jednak sprawdzić, jak się będzie sprawdzało to druzgocące uderzenie w tym piątym akcie. Mianowicie zrobię sobie taki sam stan, w jakim walczyliśmy z Diablo, czyli kolosalnie mi się obniży celność przede wszystkim, zarówno w broni, tutaj mam 117 do skuteczności ataku, jak i w butach też miałem celność 110 aż. W ogóle mam bardzo mało miejsca tutaj. A wrócimy do druzgocącego uderzenia w sumie 50%. Dlaczego tak zrobiłem? No, to druzgocące uderzenie, tak jak już wcześniej tłumaczyłem, bardzo dobrze sprawdza się na istoty z dużą ilością życia, no ale jakby nie patrzeć, w piątym akcie już te istoty mają najwięcej życia, już no, nie ma żadnego aktu, gdzie te istoty miałyby tego życia więcej, więc może nie będzie tak źle, zwłaszcza że z normalnej szybkości ataku w broni przechodzimy, znaczy wracamy do bardzo dużej szybkości ataku, więc może tę stratę celności nadrobimy szybkością ataku. Te druzgocące uderzenia będą wchodzić, najemnik tam jakoś będzie dobijał, on ma bardzo duże obrażenia. No zobaczymy, jak to będzie funkcjonowało. Najbardziej boli mnie to, że mamy bardzo mało miejsca. Ja zrezygnuję z tej księgi identyfikacji jednak.
Czy mogę ci pomóc?
Troszeczkę to będzie inaczej wyglądało wtedy. O, tak, żebyśmy zawsze mieli to jedno pole. Chociaż nie, no w sumie... No te buty, no mała szansa, żeby jeszcze mi coś z Nieśmiertelnego Króla wypadło albo z Sigona. No ale lepiej to chyba trzymać, co? 4 pola, no jeszcze na upartego mógłbym te 4 pola zrobić. No zaraz jak to tutaj...
Niemożliwe.
Żeby to miejsce było tutaj pod ręką.
Dobra, będzie tak. Jest sporo miejsca. No dobra, i zobaczmy, jak sobie będziemy radzić. Załączamy tarczę i idziemy w teren. Trzymajcie kciuki, żeby udało się dojść jak najdalej. Fajnie by było dojść do tych starożytnych, sprawdzić się, żeby po drodze nie zrobić jakiejś głupoty. Nie wyłączyłem muzyki z gry, co jakiś czas będzie mi się płytka rozkręcać pewnie, no nawet na pewno. O, na przykład teraz już się ładuje muzyka, coś mi tutaj zwolniło, ale to się zaraz ustabilizuje. Przestanie tutaj szumić z komputera. Zobaczmy, co tu jest. No tutaj będziemy często spotykać te istoty z wcześniejszych aktów. Pierwszy akt, no właśnie widać te powiedzmy plugawe kruki są graficznie zrobione na podstawie tych istot z pierwszego aktu. To samo te kolczaste szczury, tam wcześniej były te cierniowe bestie, czy jak one się zwały. Najemnik zatruty, pomimo tego, że ma 75% odporności, mu to życie bardzo szybko schodzi. Nie mam wykradania życia już z Sigona, będę musiał się częściej leczyć. I pójdę tak krawędzią. Na tym obszarze nie mamy wiele do zbadania, już jakoś tak specjalnie nie będę starał się przechodzić środkiem, żeby zdobywać doświadczenie. Już jakby nie patrzeć, tych poziomów wiele tutaj nie możemy zdobyć. No podejrzewam, że ja wiem, no jeszcze może z 2, 3 góra, prawda? Zwłaszcza, że jeden jest gwarantowany za zabicie starożytnych, znaczy gwarantowany, tam jest tak duża liczba, znaczy ilość doświadczenia, że ten poziom praktycznie zawsze wskakuje. Widzę moc, gdzieś w pobliżu jest jakiś boss ze zwiększonymi obrażeniami, trzeba uważać. Najemnik łatwo te kruki załatwia. Oj, właśnie najbardziej się boję takich strzelających. No właśnie, ten najemnik, zobaczcie, jak on szybko padł. Tych takich strzelających, którzy strzelają nie magią, tylko obrażeniami fizycznymi. Malach po raz pierwszy z nami tutaj rozmawia. Mikstur jakoś specjalnie dużo nie mamy, zwłaszcza że na starożytnych trzeba tego bardzo, bardzo dużo. Ja się tak zastanawiam, czy bez względu na wszystko tych mikstur jakoś nie gromadzić w skrzynce czy coś, no, pomijając to, że w skrzynce nie mamy miejsca już. Jakoś, żeby tak bez względu na wszystko dojść do tych starożytnych, przynajmniej próbować dojść z co najmniej 8, a nawet 12 miksturami wzmocnienia. Wszystko jedno, czy to są pełnego wzmocnienia, czy te zwykłe. No bo spróbujemy zabić, no znowu się płytka rozkręca. Całe szczęście, że to nie jest jakiś Battle.net. Jak się płytka rozkręca, zatrzymuje się gra, to oczywiście zatrzymuje się ona bezwzględnie, a nie względnie. Dobra, spróbujmy tutaj podejść. Damy najemnikowi miksturkę sobie też, jedną, drugą.
Dobra, ładnie idzie. To druzgocące uderzenie, no ładnie działa z tą bardzo dużą szybkością ataku. Najemnik padł. Ale to nic, boss już zginął. Zaraz pójdę po tego najemnika, nie mają już tej aury mocy. No trochę nam to może zejść w tym piątym akcie, co? No zależnie jeszcze od tego, jakich bossów tutaj będziemy spotykać. Ale no na pewno się nie będę spieszył tutaj, no sorry. No, to zobaczcie, jak te miksturki szybko schodzą. Zaraz możemy być w sporych tarapatach. Na pewno się nie będę tutaj spieszył, bez względu na to, ile odcinków by tu miało wyjść. Pomalutku musimy się przedzierać, przedzierać, żeby dojść jak najdalej. Żeby pokonywać te lokacje, wykonywać zadania krok za kroczkiem, czyli quest za questem. No i znowu się rozkręca, może jednak wyłączę tę muzykę, co? Quest za questem, waypoint za waypointem, musimy po prostu drobnymi kroczkami to wszystko przechodzić. Najemnik traci to życie bardzo szybko. Kurde, on nawet zatruty teraz nie jest, a jednak muszę go poić co chwila tymi miksturkami. No ale tego się spodziewaliśmy, wchodząc na Hell do piątego aktu, no nie ma co się dziwić. Dobra, muszę się troszeczkę skupić. No strasznie szybko schodzą te fioletowe, no muszę, może troszkę bardziej będę jeszcze uważał, co jeszcze bardziej ostrożnie będę tutaj podchodził. O, tutaj jest ten. No nie, no muszę sobie dać fioletową. No strasznie szybko to wszystko idzie. No ale poziom też idzie szybko. Dobra, zostawimy tego szefa, wybijemy tutaj tych strzelających. Jeszcze na upartego mógłbym zacząć. A, bo tutaj było dwóch bossów, dlatego to tak groźnie wyglądało. Zobaczcie, kolejny boss tych plugawych kruków całych. Gdzieś tutaj się kręci. Chyba że go już zabiłem. Nie no, druzgocące uderzenie działa ładnie, ale z drugiej strony te istoty tutaj... Dobra, wycofajmy się troszeczkę, nie szarżujmy. Z drugiej strony te wszystkie istoty mają bardzo, bardzo mało punktów życia. Te kruki, te kolczaste bestie, czy jak one się tam zwą. Więc nie ma co się dziwić. Wezmę więcej tych mikstur. O kasę się nie mamy co martwić, mamy dużo. Tego najemnika możemy wskrzeszać tyle, ile chcemy. Dobra, jeszcze jakaś aura. Aha, tu jest ten szef cały, nic groźnego nie ma. O, mikstury wzmocnienia, świetnie, aż 3 zostawił. Bardzo dobrze, bierzemy wszystkie. Tutaj jeszcze sługusów wybijamy. Nie no, ładnie idzie to doświadczenie. Zresztą jak zawsze w piątym akcie, zawsze jak się wychodzi z czwartego aktu do piątego, to czuć ten przyrost, ten większy przyrost do doświadczenia, prawda?
Na pewno to zauważyliście, jeśli graliście w tę grę, bez względu na poziom trudności. Jeszcze jeden szef. No, dużo tutaj tych szefów. Może się wyczerpał już limit na krwawe wzgórza. Kamienna skóra to troszeczkę wolniej będzie szło, ale najemnik bardzo, bardzo szybko traci to życie, nie podoba mi się to. Dobra, rozwalimy sobie katapultę dla relaksu i idziemy dalej się stresować. Tu niedługo dojdziemy do takiego przewężenia na tych krwawych wzgórzach. Ono jest zawsze pilnowane przez takiego bossa z zaklętym zimnem, przez takiego impopodobnego. Najemnik ma już... Znaczy nie najemnik, tylko ja mam. Zobaczcie, jaki kolosalny zasięg tej aury. Chodzi o to, że ten nasz barbarzyńca, ci nasi barbarzyńcy, którzy nam pomagają, nawet jak są na drugim końcu ekranu tutaj, tego co widzimy, to i tak zauważamy, że mają tę naszą aurę. No ale to już jest, jakby nie patrzeć, 21 poziom. Promień 20,6 metra. No najemniku, najemniku. Ty byś mógł się jakoś tak szybciej regenerować, co? Dobra, kolejny boss. Nie, jacyś czempioni. Płytka się znowu rozkręca. Nie, chyba jednak wyłączę te dźwięki, bo to mnie rozprasza to rozkręcanie się płytki ciągle. Muzyczka jest tutaj fajna, no ale nie, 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 nie. Piąty akt to jest właśnie jedyny akt, gdzie rozkręca się płytka. Tak się musi dogrywać ta muzyka. A nie gram po prostu ze zgranymi tymi plikami dźwiękowymi, filmowymi i tak dalej. Nie mam tego zgranego na dysk. No miałem to zrobić, wiem, chyba nawet w pewnym momencie mówiłem, że to zrobię. No ale jakoś tak to odkładam, odkładam, odkładam i w efekcie wszedłem na piąty akt bez tego zgrania tych plików. Dobra, masa tego, nie ma szefa, powinni szybko popadać. Na pewno płytka się będzie rozkręcać przy takich unikalnych jeszcze odgłosach z gry, na przykład jak Shenk nadzorca ginie, jak Nihlathak ginie, no wtedy się to musi dograć jeszcze tutaj u mnie. Więc czasami gra się będzie zatrzymywała troszeczkę, no ale przynajmniej już się nie będzie na każdej lokacji od nowa ładowała muzyka. O, tutaj jest ten szef, o którym mówiłem, zaklętym zimnem, bardzo szybko padł. Bardzo dużo mikstur wzmocnienia wypada, bardzo dobrze, podoba mi się to. Zobaczcie, ile już tego mamy, no ale dobrze, niech to będzie zawsze, nawet niech nam się to przelewa tutaj. To będę to po prostu wyrzucał gdzieś w mieście. Co prawda te białe przedmioty znikają stosunkowo szybko z ziemi, no ale na pewno nie będę po prostu ich pił albo sprzedawał. Niech one zawsze gdzieś sobie będą pod ręką.
No dobra, jesteśmy mniej więcej w połowie tutaj, skoro jest ten przesmyk. I polujemy na szenka nadzorcę. Idę cały czas krawędzią mapy, już nie prowokuję dużej liczby potworów. Chcę to po prostu przechodzić. Przeżyć jak najdłużej, dotrzeć jak najdalej w tym akcie. Już na jakieś poziomy nie możemy tutaj liczyć, że nam jakoś tak bardzo pomogą. Pewnie z 82 poziomem bym skończył, gdyby mi się udało przejść tę grę. No strasznie dużo zabierają życia te kolczaste szczury, ale to też przez to chyba, że mam wyłączone chodzenie, czyli po prostu ta moja wysoka obrona tak średnio działa wtedy. W jakichś skomplikowanych sytuacjach to zawsze mogę... Dobra, tutaj tak dużo ich, ale nie ma szefa. Ale jednak zasypują mnie tym gradem tych swoich kolców. Coś chciałem powiedzieć, ale zapomniałem. Dobra, wypiję sobie fioletową. Jak widzę, że nie ma bossa, tylko to życie spada w takim stałym tempie, więc troszeczkę bardziej ryzykuję ten spadek. A nóż widelec nie będę musiał zużyć tej fioletowej. Ale na najemnika jednak sporo tego idzie. Ale nic nie wymyślę z tym najemnikiem. Bo zbroję ma potężną, no ten hełm cały czas mogę mu lepszy dać niby. A ciężko znaleźć hełm z lepszą obroną, chociaż z życiem by mu się coś przydało. W ogóle jak on stoi z odpornościami bez zbroi, słabiutko, musi mieć tę zbroję. <clears throat> No chyba że mu znajdziemy inną z odpornościami, <clears throat> jakiś unikat. Aha, już to widzę, zwłaszcza że zrezygnowaliśmy z szansy na zdobycie magicznych przedmiotów w rękawicach i pewnie w czymś tam jeszcze. No ale już nie możemy teraz liczyć na szansę, już trzeba teraz patrzeć na przetrwanie. Zobaczcie, co się tutaj dzieje, takie słabe istoty, jak one zabierają życie mi. Pomimo tego, że mam tego życia 1162, no jak na singla, jak na ten tryb gry, w jakim ja tutaj gram, bez szukania przedmiotów, no to to jest sporo u paladyna jednak. Masę w tę żywotność biorę. A z punktu widzenia na przykład Battle.netu to jest bardzo, bardzo mało tego życia. Nie do pomyślenia, żeby na takim poziomie postaci tutaj w piątym akcie na Helu ktoś po prostu <laughs> wszedł tutaj z 1000 tego punktów życia. Zawsze się wejdzie na handel, coś wyhandluje, coś dostanie za darmo i to życie wygląda dużo, dużo lepiej. Większa szansa na przetrwanie jest, a już na pewno w trybie dla zawodowców. Dobra, weźmiemy antidotum. Odtrujemy się i trzeba skoczyć po mikstury, jakby nie patrzeć.
Dobra, jeszcze w sumie nie podniosłem w tym akcie żadnego magicznego przedmiotu. W sumie żadnego przedmiotu chyba, z wyjątkiem tych mikstur wzmocnienia. A mogłem wziąć więcej tych czerwonych. Dobra, idziemy ostro. Wybijamy wszystko, co widzimy. I wracamy do krawędzi, żeby nie ryzykować zbytnio. Z Szenkiem nie powinno być większych problemów. On tam sam z siebie nigdy nie sprawia właśnie jakichś sporych trudności, jeśli chodzi o zabicie go. <clears throat> Poza tym, że ma sporą obstawę i tam chyba zmienia status tych istot na istoty te takie wybuchające, eksplodujące, potrafiące zabrać sporo punktów życia. Ale wiemy o tym i sobie na pewno z tym bez problemu poradzimy. No już lada chwila powinien być. <clears throat> Tam będzie zwiększona liczba tych katapult przed nim, takie różne rzeczy. Tylko te katapulty zobaczylibyśmy, gdybyśmy szli jednak środkiem. Oj, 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 to życie. Dobra, muszę wypić miksturkę. Jak będę wchodził do tych wszystkich... No i ten najemnik to jest jednak debilny strasznie. Jak będziemy wchodzić do tych wszystkich otchłani Acheronu, Abadonów i tak dalej, bo tam jednak są złote skrzynki, czyli jakby nie patrzeć, będę tam zachodził zgodnie z zasadami gry, jakie sobie ustaliłem. Pewnie trzeba będzie często korzystać z tego płaszcza cieni, żeby zminimalizować szanse na to, że nas zabiją. Zwłaszcza, że tam właśnie nie ma gdzie uciekać. Trzeba będzie zmniejszać im ten zasięg widzenia, żebyśmy wychodzili właśnie z ich promienia detekcji, że tak to nazwę. Dobra, tu już są te katapulty, tu już chyba będzie Szenk, tak? Gdzieś tutaj zaraz blisko. Jeszcze pewnie skoczę po miksturki, bo tam jednak sporo tego będzie przy nim. Tak, tu jest Szenk, jeszcze na spokojnie sobie skoczymy do miasta, wezmę więcej tych mikstur. I w ten sposób, <clears throat> jeśli go przejdziemy, no pewnie go przejdziemy, no bez przesady. Jak już go przejdziemy, to... O, najemnik padł. Kiedy on padł? <laughs> Jak już go przejdziemy, będziemy mieli dwa drobne kroczki do przodu zrobione, mianowicie pierwszy quest i zaraz potem pierwszy punkt nawigacyjny. Miałem kupić więcej mikstur, wiem, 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 już kupuję. Czyli zapowiada się nieźle. No, dawajcie tego Szenka.
Załatwimy tych kolczastych. Dobrze, że nie ma tych takich istot, które wkładają te swoje macki w ziemię i mnie atakują właśnie nimi spod ziemi. One zadają... Znaczy one wszystkie mogą atakować naraz. W bardzo dużych ilościach, tak jak jacyś łucznicy, coś w tym stylu. I mają sporą celność. Te ich macki są bardzo, bardzo groźne. Całe szczęście, że właśnie tych istot nie ma. Zwłaszcza też, że już w piątym akcie ciężko trafić w te istoty. No i co? Szenk. Ojejku, może się odsunę troszeczkę od tych wybuchających. Najemnikowi dam fioletową. Przekleństwo, wyjątkowa siła, trzeba trochę uważać. Dobra, i tu jak mówiłem, płytka się rozkręca, bo taki motyw dźwiękowy, nowy, unikalny, w sumie zarezerwowany tylko dla Szenka, więc to się musi dograć. I od razu idziemy w kierunku waypointa. I tam zaraz będzie kto? Eldritch Sprawca, czy jak on się zwie? Oj, mam klątwę, muszę uważać się, dobra, skoczymy może, chociaż nie, no bez przesady, chyba ich załatwię, co?
Został uwolniony od waszego rodzaju, demonie.
Już klątwy trwają maksymalnie długo. Dobra, muszę wypić miksturkę. Oj nie, no jak oni klepią straszliwie, najemnika nie ma, idę do miasta. Szkoda mi tych fioletowych na kilka szczurków tam. Szenk. No i co jest za Szenka?
Tak.
Za Szenka mamy nagrodę wprawienie gniazda w przedmiot. No nie mamy w tej chwili zbytnio w jakiś przedmiot to gniazdo wprawić. Miałem przedtem pomysł, żeby to zrobić w tej broni, w tym młotku, który apnąłem na poziom wyżej. No ale jednak nie no, z tym druzgocącym uderzeniem idzie bardzo fajnie. Więc nie będę na pewno marnował tego slotu na tamtą broń. No zwłaszcza, że też wykorzystałem runkę Shael do apnięcia palca goblina na poziom drugi tutaj, więc nie mamy już jak przyspieszyć tego młotka. No ale myślę, że te budki są bardziej ofensywne niż jakbyśmy to Shael włożyli w ten młotek. Dobra, tu będzie Eldritch sprawca zaraz, on tutaj zawsze pilnuje na starcie. Dobra, już widać jego sługusów. Nie wiem, co on będzie tutaj miał. Eldritch sprawca, tak. Pomalutku może... No, prawie mnie otoczyli. Przekleństwo, wyjątkowa szybkość. No, z tą celnością tutaj... Nie, zaraz coś się... O, teraz jest dobrze. No, słabo z tą celnością u mnie. Najemnik jeszcze jak dobija, to to ładnie idzie.
Już najemnik teraz tam ma problemy u siebie. Nie bardzo może mi pomóc. Nie bardzo też go mogę wycofać, bo go otoczyli. Ale już szef pada. Dobra, i dajemy radę. Widzę już, że zostawił jakieś fioletowe. Całe szczęście, znaczy widzę, że zostawił jedną małą fioletową. Zużyłem chyba dwie na niego, więc bilans niezbyt przyjazny dla nas. No i zaraz będziemy szli uwalniać tych całych